Witajcie moi drodzy na kanale Promyczek Zdrowia. Podzielę się z Wami cudownymi właściwościami, które odkrywam stosując olej z pestek dyni. Proszę Was o subskrypcję, łapki w górę oraz komentarze. Może Wy znaleźliście jakieś swoje rozwiązanie stosując właśnie ten olej na jakąś chorobę. Także proszę, podzielcie się swoimi doświadczeniami, aby inni na tym kanale mogli z tego skorzystać, by trochę zreperować swoje zdrowie. Teraz mamy taki czas właśnie, gdzie możemy skorzystać z cudownych właściwości tych właśnie dyń poprzez wzbogacenie naszej diety, zarówno olejem z pestek dyni, jak i również tutaj nasionami, tak? To też jest bardzo dobre. Jak i również możecie przygotować sobie różnego rodzaju potrawy, gdzie użycie dyni zarówno jest i zdrowe, i smaczne. Dynia to sezonowe warzywo, które kojarzy się przede wszystkim z jesienią i Halloween w amerykańskim stylu. Nie wiem, czy wiecie, ale w rejonie, który słynie z uprawy dyni, Styrii, położonej głównie we współczesnej Austrii, o oleju z pestek dyni mówi się zielone złoto. Jaki tutaj jest ten cenny skład tego oleju z pestek dyni? Mianowicie ten olej ma bardzo dużo witamin. Olej z pestek dyni zasługuje na uwagę ze względu na różnorodność występujących w nim składników i wartości odżywczych, które wykazują szereg korzystnych efektów dla zdrowia człowieka. Znajdziemy w nim składniki mineralne takie jak cynk, fosfor, magnez, mangan, selen, żelazo, a także witaminy z grupy B, witaminę E, C, D, A i beta-karoten. Czyli jest bardzo szerokie urozmaicenie. Na co ten olej z pestek dyni działa? Jakie ma właściwości? Jest doskonałym źródłem N N K T. Wykazuje działanie przeciwpasożytnicze, wspiera utrzymanie prawidłowego poziomu cholesterolu, wykazuje działanie przeciwzapalne, reguluje metabolizm, ułatwia odchudzanie, ma pozytywny wpływ na mężczyzn. A jaki? To Wam zaraz e, powiem.
Olej z pestek dyni w profilaktyce i leczeniu różnych chorób. Olej z pestek dyni ze względu na zawartość wielu składników odżywczych, związków, składników mineralnych i witamin znajduje zastosowanie w profilaktyce i leczeniu, między innymi tutaj, jeśli chodzi o nadciśnienie tętnicze. Ludzie regularnie przyjmujący olej z pestek dyni też można tutaj zauważyć u nich obniżenie ciśnienia. Dodatkowe wyniki badań potwierdzają ochronny wpływ oleju wobec zmian patologicznych serca i aorty. Czyli działa, słuchajcie, moi drodzy, na cholesterol, na e, żyły oraz na serce, aortę, e, tak? I jeżeli ktoś ma wysokie ciśnienie, może tym olejem z pestek dyni e, go w pewien sposób obniżyć. Dlatego ludzie, którzy mają niskie ciśnienie, muszą uważać na jego dawkowanie, tak? Na przykład wziąć go w mniejszej ilości. Olej z pestek dyni jest świetny na odporność i to muszę z całego serca przyznać. Olej z pestek dyni znajduje również zastosowanie w chorobach układu oddechowego. Można smarować nim bolące gardło, a w przypadku kataru można jedną kropelkę wkropić do nosa kilka razy w ciągu dnia. Wzmacnia odporność organizmu poprzez stymulujące limfo, stymulację limfocytów i makrofagów. Wykazuje pozytywny wpływ na szpik kostny, węzły chłonne i nadnercza. Działa przeciwzapalnie. Olej z pestek dyni e, też ma super zastosowanie, jeśli chodzi o układ pokarmowy. Olej z pestek dyni ma działanie oczyszczające, wzmaga apetyt, czyli tutaj nawet u osób starszych polecam, e, wspomaga pracę narządów trawiennych, można go stosować przy wrzodach błon śluzowej żołądka. E, Też tutaj refluks by uspokoił. Działa również odtruwająco, czyli na pasożyty. Jeśli macie pociechy i z tym się borykacie, to jak najbardziej możecie w sposób naturalny pomóc dziecku. Pomaga pozbyć się szkodliwych związków z organizmu, co może wspomóc redukcję zbędnych kilogramów, czyli też jest taki ma wpływ oczyszczający. Także panie, które zmagają się z nadwagą, oprócz witamin z tego oleju macie też super działanie, jeśli chodzi o odchudzanie, tak? I jeszcze tutaj zregeneruje Wam układ trawienny. Często właśnie jest, że coś jest nie tak z wątrobą, żołądkiem, trzustką, jelitami, więc w taki sposób możecie sobie naprawdę pomóc.
I teraz e, najistotniejsze. Olej z pestek dyni pozytywnie wpływa na zdrowie układu moczowego i wykazuje skuteczne działanie w leczeniu chorób pęcherza, zwłaszcza e, nad, nadreaktywnego pęcherza. Drogie panie, jeżeli borykacie się z takim czymś, albo panowie, warto e, spróbować. E, jeszcze Wam powiem coś takiego. Olej z pestek dyni wykazuje działanie przeciwnowotworowe w przypadku raka prostaty, jajników, płuc, żołądka i okrężnicy. W tym najwięcej badań przeprowadzono w zakresie ochrony przed rakiem prostaty. Udokumentowano, że zmniejsza rozmiar powiększonej prostaty, szczególnie w przypadku rozrostu związanego z zaawansowanym wiekiem. Olej z pestek dyni jest składnikiem wielu suplementów diety dla mężczyzn, zapobiegających przyrostowi prostaty i wspomagających leczenie jej przyrostu, a także przy problemach z oddawaniem moczu czy zaburzeniem, czy zaburzeniach potencji. I tutaj, jeśli panowie będziecie chcieli to zastosować, albo panie, to słyszałam, że najlepiej działa dawka jedna łyżka dziennie. Wtedy to wszystko jakby zaczyna się uspokajać, ale też warto pamiętać, że ten olej z pestek dyni lepiej działa, jeśli chodzi o badania, niż nawet palma sabałowa, która też jest dobra właśnie dla mężczyzn w problemach potencji czy problemach z prostatą. Także warto sobie to stosować. Też ciekawostka, olej z pestek dyni, a dobre samopoczucie i sen. Olej z pestek dyni ma wiele magnezu i tryptofan. Dlatego świetnie działa, jeśli ktoś ma jakieś lęki, tutaj w szczególności depresja, problemy z pracą mózgu, pamięcią, koncentracją i też dla osób starszych polecam. Całkiem inaczej organizm działa, być może dlatego, że właśnie organizm, który jest nienasycony witaminy, nagle dostaje taką, że tak powiem, dawkę e, tych witamin i wszystko inaczej w nas e, funkcjonuje. Bardzo często właśnie e, problemy ze snem e, czy e, depresje, lęki wiążą się właśnie ze spadkiem witamin, w szczególności witaminy D, A, E, potasu, żelaza.
Dlatego warto za jakiś czas robić sobie badania krwi witaminowe, aby wiedzieć, jaką witaminę suplementować w większej dawce. I też często właśnie za takimi problemami neurologicznymi czy z układem nerwowym związanym i też depresją, witamina B dwanaście, B jeden, B sześć. To są główne powody, dlaczego tak się dzieje. Oczywiście bywa tak, że są inne jeszcze choroby, ale tak mniej więcej każdy właśnie ma ten niedobór, jeśli coś takiego u niego występuje i dobrze sobie zrobić badanie witaminowe prywatnie na D trzy z grupy B, e, potas, to już jest na fundusz potas, magnez, żelazo, ferytynę, e, także to są takie podstawy, żeby zobaczyć, co się z nami dzieje. E, olej z pestek dyni na wzrok. E, olej z pestek dyni dzięki zawartości różnych tutaj składników e, chroni wzrok, działa wspomagająco przy zwyrodnieniu plamki żółtej i zmniejsza ryzyko zaćmy. No proszę, jaki prosty sposób. No i drogie panie, e, tutaj coś też jest i dla urody, posłuchajcie. Olej z pestek dyni uczestniczy w procesach pielęgnacji skóry i gojeniu się ran. Zapobiega także zakażeniom. Dzięki zawartości antyoksydantów ma właściwości przeciwstarzeniowe i zmniejsza zmarszczki. Dodatkowo działa przeciwzapalnie i korzystnie wpływa na zmniejszenie e, zmian trądzikowych. Regularne masowanie ciała z użyciem oleju pomaga zmniejszyć celulit i widoczność rozstępów. Sprawia, że skóra staje się gładsza, lepiej napięta. Ale tutaj bardzo ważna jest regularność i systematyczność w stosowaniu. Można też także olej z pestek dyni zrobić sobie peeling na skórę, wymieszać z solą morską podobno lub cukrem. Wyciąg z oleju z pestek dyni ma działanie regenerujące, nawilżające, dlatego jej składnik, jest składnikiem wielu kremów. I jeszcze dodatkowo tutaj można wspomnieć o włosach. Olej z pestek dyni wykazuje pozytywny wpływ na stan, na stan włosów ze względu na zawartość kwasów tłuszczowych, witaminy A i E. Kobiety spożywające go regularnie mogą zauważyć, że ich włosy rosną szybciej i stają się lśniące, czyli możecie być, panie drogie, roszpunkami z pięknymi włosami.
To Wam doda wdzięku, urody. Natomiast stosowane zewnętrznie na same końcówki wzmacnia je i zapobiega ich rozdwajaniu. Z kolei u mężczyzn może zapobiegać nadmiernemu wypadaniu włosów i łysieniu e, dzięki zawartości cynku i różnych innych jeszcze dodatkowych składników, które są w tym oleju, e, hamują działanie D H T. E, tutaj właśnie panowie chcę powiedzieć, że jeszcze taką przyczyną wypadania włosów jest niski poziom żelaza i suplementowanie żelaza. Niektórzy nie mogą w tych tabletkach, różnie to bywa z przyswajaniem układu pokarmowego, ale w sposób naturalny można sobie suplementować to żelazo. Mianowicie jest taka mikstura z buraku i miodu. Na moim kanale Promyczek Zdrowia wszystko omówiłam i możecie sobie taką miksturę sami wykonać. Zaczynając tak naprawdę od łyżeczki, później jeżeli po paru dniach wasz, wasz organizm będzie to tolerował, możecie sobie zastosować większą dawkę, łyżeczkę. To każdy musi dobrać też w zależności jaki macie poziom żelaza czy ferytyny w organizmie, ale też jak wasz układ pokarmowy będzie tą surowicę z buraka tolerował, tak żeby nie było jakichś tam anomalii ze strony żołądka czy biegunki, tak? Można oczywiście zwiększyć dawkę tego buraka z miodem, jeśli jest taka potrzeba, a wasz układ pokarmowy dobrze to toleruje. Też tutaj olej z pestek dyni jest świetny do kuchni, do różnych sałatek, potraw dodawany, tak? Jakie jest tutaj dawkowanie oleju? Jeśli chcemy przeprowadzić kurację wspierającą organizm, przyjmuje się, że dorośli mogą bezpiecznie przyjmować dziennie dwie do trzech łyże-, łyżeczek oleju, a dzieci jedną łyżeczkę i po takiej dwu-, trzymiesięcznej kuracji warto zrobić przerwę. Jeszcze tutaj na co powinniście uważać stosując ten olej, czyli na pewno jeżeli ktoś ma niskie ciśnienie, tutaj uważać w dawkowaniu. W zasadzie nie ma przeciwwskazań do stosowania oleju z pestek dyni, trzeba pamiętać, że zawiera on w sobie przede wszystkim kwas omega sześć. W związku z tym do zachowania równowagi należy spożywać także produkty bogate w kwasy omega trzy, aby nie dopuścić do powstania stanu zapalnego w organizmie.
Nie są znane dowody naukowe potwierdzające skutki uboczne stosowania oleju z pestek dyni. Przyjmowanie go uważa się za bezpieczne w zalecanych dawkach. Skutki uboczne związane ze stosowaniem produktów z dyni są rzadkie i gdy występują, związane są z przekroczeniem zalecanego dawkowania. Ich objawy występują głównie ze strony przewodu pokarmowego, są to uczucia dyskomfortu w żołądku, biegunka lub nudności, dlatego zawsze zwracamy uwagę na słuchanie potrzeb własnego organizmu i dostosowanie dawkowania do indywidualnych, moi drodzy, potrzeb. E, także e, ten oczywiście olej z pestek dyni ma e, taki trochę e, lekko, no taki zielonkawy e, trochę kolor, e, ma lekko smak takiego może i orzeszka, ale e, no moim zdaniem jest bardzo to smaczne. E, nic nie ma takiego w nim, żeby e, tutaj było jakieś niedobre. E, ani nie jest gorzki, e, ani nic, po prostu no taki ala orzeszek, ala taki trochę coś do oleju lnianego z orzeszkiem połączone. Mogę tak to po <laughs> swojemu nazwać, no ale każdy musi sam spróbować. No i bardzo Wam polecam te właśnie oleje z pestek dyni, ekologiczny i musi być właśnie tłoczony na zimno, ponieważ jeżeli dodajecie do potraw i jakoś gotujecie coś, to on traci swoje właściwości. Musi być właśnie tłoczony na zimno. Po otworzeniu dajemy do lodówki i sobie stosujemy. Też właśnie możecie jeść te nasiona z pestek dyni. Także jest to naprawdę wartościowy produkt, godny polecenia. Moi drodzy, pozdrawiam Was serdecznie, przekazuję dużo zdrówka i wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.